Maria Konopnicka, Zosia na wsi, Zosia gospodyni. Teraz będzie podwieczorek, nie pchać mi się pfe, Azorek. Czego maczasz łapki w sosie? Chcesz ty łyżką wziąć po nosie? Mucyk, co za obyczaje, nie wiesz, że się mięsko kraje? Że nie liże się bochenka? Czekać, aż wam da panienka. Patrzcie, jak to jasiek czeka, aż w miseczkę dam mu mleka. Jak to ślicznie łyżkę trzyma, jak nie płacze, choć nic nie ma. Miluś, a ty znowu czego? Chłepczesz z mleczka jasiowego? Patrzcie państwo, jak to cały pyszczek ma od mleka biały. Karaboska tacy goście, zjedliście? To się wynoście. A ja zmiotę okruszyny dla pisklątek tej ptaszyny i wyleję resztę wody fijołeczką. Dla ochłody! Hejlisku Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia!